Prezentuję kolejnego gołąbka na aukcji z gołębnika rozpłodowego hodowli Woolhorst Dawid. Jest to nakrapiany samczyk o numerze D V zero osiemdziesiąt sześć zero zero dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, numer sześćset czterdzieści trzy. Jest to mega mocny samczyk w intensywnej fazie pierzenia aktualnie. Mega jedwabiste upierzenie, kapitalne skrzydło. Aktualnie zostały mu dwa piórka do końca, także zanim będzie koniec aukcji, termin odbioru gołąbka za kilka tygodni, gołąb będzie całkowicie wypierzony, gotowy do parowania. Super mięśnie tego gołębia. Gołąb jest granat w ręce, to jest okręg, pocisk. Kapitalny kościec, plecy, ogon, ogon akurat cały mu rośnie teraz, więc ma za kilka tygodni będzie kapitalny. Tu jeszcze białe piórko na ogonie. Niesamowite mięśnie. Gołąb jest bardzo unikatowym gołębiem, jeszcze biały dziobek, ponieważ jest to bardzo, ale to bardzo mocny inbred na słynnego gołębia Best Kittel, z której to rodziny, całe rodziny, dzieci i wnuki zdobywały pierwsze i drugie najwyższe laury, jak chodzi o lotniki w belgijskim sprincie na skalę Belgii, jak również na wspólnych gołębnikach na całym świecie. Także gołębie z Best Kittela kapitalnie się sprawdzają również na całym świecie, jak chodzi o, o wspólne gołębniki. Aktualnie Victory Best Kittel, czyli najlepszy syn Kittela, który kosztował pięćset dziesięć bodajże tysięcy euro, był pierwszym asem na Victoria Falls w Afryce. Wydaje kapitalne wnuki, dzieci na wspólnych gołębnikach. Bardzo jedwabiste, aksamitne upierzenie, piekielnie mocne skrzydło. I tutaj mięśnie, kościec, plecy, obłędny gołąb, także za, za kilka tygodni, jak dokończy pierzenie, to jest naprawdę petarda, pocisk w ręce. Niesamowita moc tego gołębia. Pewnie na filmiku tego nie można oddać, to co jest w ręce, ale kapitalny kościec, plecy, ogon.
Bardzo mocny gołąb. Ojcem tego gołębia jest, z tego co wiem, ostatni w historii syn Best Kittela. Best Kittel osobiście był w dwa tysiące siedemnastym roku najlepszym gołębiem Belgii w sprincie jako dwuletni samiec. Rok wcześniej jako roczny samiec był czwartym gołębiem Belgii w sprincie. Jego syn Best Kittel dwa był najlepszym gołębiem Belgii w sprincie. Junior Daniel, także ogólna cała plejada dzieci i wnuków, które zdobywały najwyższe laury, jak chodzi o lotniki na skalę narodową w Belgii, jak również w lotach na wspólnych gołębnikach na, na całym świecie. Także ojcem tego gołąbka jest ostatni syn Best Kittela. Prawdopodobnie na świecie, z tego co, co wiem, tak było. Bo w dwudziestym trzecim roku już Best Kittel nie był płodny. Trzymałem go osobiście, Best Kittela, w swoich rękach w październiku dwudziestego trzeciego roku, rok temu. No już, już nie był. Już nie był płodny. Natomiast matką tego gołąbka jest podwójna wnuczka Best Kittela. Także jest to mega, mega inbred na Best Kittela. Kapitalnego gołębia w lotach sprinterskich w Belgii całej rodziny, nie tylko sam Best Kittel, ale jego dzieci, wnuki. Jest to jedna z najsłynniejszych rodzin gołębi pocztowych w historii świata. Mega jedwabiste upierzenie, piekielnie mocne skrzydło, kapitalne mięśnie, kościec, plecy, ogon. Za kilka tygodni, jak będzie całkowicie wypierzony, będzie obłędny gołąb. Jest to pocisk, granat w ręce, naprawdę ten gołąb jest tak mocny. Bardzo miło trzyma się takiego gołąbka w ręku, jeszcze jak się całkowicie dopierzy, to naprawdę będzie obłędny gołąb. Ojcem tego gołąbka jest bezpośredni syn Best Kittela, prawdopodobnie ostatni w historii świata syn Best Kittela, natomiast matką tego gołąbka jest podwójna wnuczka Best Kittela. Kapitalny, obłędny samiec, mega, mega inbred, wnuk, wnuk mega inbred Best Kittel, który był pierwszym gołębiem Belgii w sprincie w dwa tysiące siedemnastym roku i który wydał całą plejadę dzieci i wnuków, które zostały, zdobyły tytuł i najwyższe laury, jak chodzi o lotniki w prywatnym, w belgijskim programie lotowania prywatnie, jak chodzi o lotniki narodowe w Belgii, jak również na wspólnych gołębnikach, w finałach, w asach.
Teraz znowu kilka dni temu jest pierwszy as na wspólnym gołębniku sprzed kilku dni. Po wszystkich lotach jest wnukiem Best Kittela. Fenomenalny gołąb w ręce, granat, naprawdę jest to pocisk. Mega, mega inbred Best Kittel. Zapraszam serdecznie do licytacji.